Jest ktoś, kto podróżuje po całym świecie, dociera wszędzie, gdzie mieszkają dzieci. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Przemierza świat po to, aby każde dziecko dostało to, o czym marzy. Jasno, tak, Wąskie te kominy teraz robią. Nadiu, witam cię. Cieszę się, że cię widzę. Jak widzisz, wciskam się w te kominy, bo rozpocząłem już rozłożenie prezentów. Ale, momencik, sprawdźmy na mojej liście, gdzie mam dostarczyć Twój prezent w tym roku. Zobaczmy. O! Jest Twoje zdjęcie, cudownie. Ale nie widzę prezentu dla ciebie. Czyżby moje elfy o nim zapomniały? Spokojnie, zaraz to wyjaśnimy. Wracajmy do fabryki prezentów. Zaraz, zaraz. A co mnie tu tak przypieka? Uuuuh! To jest elfy! Mikołaj, domu, prezenty, to la la, Na wszystkich starczy. Nadiu? Zaraz wyjaśnimy sprawę twojego prezentu. Dowiemy się wszystkiego w najbardziej ukrytym i magicznym miejscu w moim domu. Chodźmy. O, moja magiczna biblioteka. Tu każde dziecko ma swoją własną książkę. O, to chyba twoja książka. I właśnie chce nam coś pokazać. Zobaczmy. To tutaj mieszkasz, prawda? Co jeszcze tu o tobie mamy? Nadiu, wiem, że chodzisz do przedszkola. Podobno bardzo lubisz jeździć rowerem. To takie urocze. Dobrze, chodźmy już. Chodzenie, chodzenie. Zjadłoby się coś poleżało. Zaraz dowiemy się, co z Twoim prezentem. O, a co wy tu robicie? Balbinko, grażynko, moje gwiazdeczki. Widzimy się na kolacji. Pa nadiu? Gdzieś tu ukryte jest wejście do naszej fabryki prezentów. Tylko elf strażnik może nas tam wpuścić. Zobaczmy, czy jest w dobrym humorze. Elfie strażniku? Mm, możemy wejść do środka. Tak, tak przekażę. Mówi, że hasłem otwierającym wrota jest twój wiek. Nadiu? Przypomnij mi, ile ty już masz lat? Ach, tak. Ty już masz trzy latka. Udało się. Kasło zadziałało. Chodźmy. Nawiół. Oto nasza fabryka zabawek. Tutaj robimy prezenty dla dzieci z całego świata. Patrz uważnie. To nasza magiczna maszyna do produkcji prezentów. Zobaczmy, gdzie jest twój. Elfie kierowniku, spójrz na to zdjęcie. Mamy prezent dla tego dziecka. Momencik. Zaraz sprawdzimy. Nic nie ma? Spokojnie. Na pewno się znajdzie. I co? Jest? Tak? Mamy? Jest, to cudownie. Prezenty się znalazły. Trzeba tylko sprawdzić, czy jesteś na liście grzecznych dzieci. Przenieśmy się do biura. Pomożesz mi? Musimy głośno klaskać i powtarzać. W koło śniegi las przenieś nas. W koło śniegi las przenieś nas. W koło. Udało się. Przy kominku najlepiej. Dobrze. Może odpocznijmy chwilę, posiedźmy, tak. W końcu muszę też dbać o swój brzuszek, on mnie lubi się przemęczać. O, są tu moi mali pomocnicy, dużo bawimy się razem. Ach, było, buziaki. całą szarlotkę wy dzisiaj zjedliście, tak, tak. Do was mówię, udają, że nie słyszą, jak zwykle. O, cześć, Eryku. Pomożesz mi przy księdze? Nadiu? Chciałbym cię pochwalić za to, że pomagasz w gotowaniu. Wiem też, że nie możesz się już mnie doczekać. Podobno czasami nie słuchasz rodziców. Czy to prawda? Postarasz się coś z tym zrobić? Obiecujesz? Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Nie bij brata! Pokażę ci jeszcze kogoś bardzo ważnego i wyjątkowego. Te osoby kochają cię z całego serca. Jak myślisz, kto to taki? Poznajesz? Oni naprawdę bardzo mocno cię kochają. O, jakie to cudowne. Gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, aby do nich podejść i bardzo mocno przytulić. Dobrze, a teraz najważniejsze. Spytajmy moje elfy, które cały rok cię obserwowały, czy można cię wpisać na listę grzecznych dzieci. Drogie elfy, zdecydujcie w sprawie tego dziecka. Co myślicie? Możemy wpisać na listę grzecznych dzieci? Zdecydujcie. Tak? Można pisać? Ja, brawo, udało się! Tylko widzisz, niektóre elfy miały wątpliwości na twój temat. Bardzo ci gratuluję, ale musisz zacząć bardziej się starać i słuchać starszych. Na pewno dasz sobie radę. Zawsze w ciebie wierzyłem. Dobrze będę już kończył. Do zobaczenia wkrótce Wesołych świąt. Pa pa